Nie rozumiem dorosłych ludzi, którzy palą. Wszystko to zaczyna się za gówniaka, bo ktoś miał za słabą, silną wolę. Kiedy na przykład w gimnazjum Krzysiek przyniósł fajki rodziców i w kiblu częstował kolegów. <laughs> Co, jesteś pipa? Weź spróbuj. I taki frajer spróbował. Potem palił coraz częściej i częściej. A 20 lat później okazuje się, że na ten śmierdzący syf wydaje miesięcznie 500 zł. Głowa mała. I to po co? Żeby od niego śmierdziało i niszczył sobie płuca i ogólnie zdrowie? Jak to jest, że w XXI wieku ludzie nadal palą i że nadal inicjowane jest ono w ten sam sposób? Bo chyba nie ma osoby, która w wieku powiedzmy 20 lat myśli sobie: w sobie nigdy nie paliłem, może powinienem zacząć wydawać pieniądze na to, żeby mi było czuć z ryja, jakby mi ktoś tam nasrał. Dokładnie, nasrał. To jest tak głupie, że równie racjonalne byłoby, gdyby ludzie zaczęli srać w gacie dla przyjemności i wchodziłoby im to w nałóg.
Karol, chodź do kibla.
Darek zajumał dziadkowi paczkę Cotton Worldów. Będziemy srali w gacie. Tylko nie mów facetce.
Hej, Karol, a ty w ogóle wiesz, jak to się robi?
Doświadczeni koledzy sracze z uśmiechem spojrzeli na kolegę, który nieśmiało wyjął z paczki parę slipów. Wziął głęboki wdech i popuścił. Powitała to salwa śmiechu. Błąd początkującego. Każdy z obecnych to zrobił, ale i tak bawi, gdy widzą, jak ktoś nie ma wprawy w obsrywaniu się i puści bąka. Od tej pory Karol należał do ekipy. Codziennie na przerwie wychodzili za szkołę, żeby zesrać się w gacie, po czym wkładali sobie w dupy gumy i tiktaki, żeby nauczyciele nie wyczuli. Coraz więcej pieniędzy szło na slipy, bo weszło to w nałóg. I na studiach obsrywali się już nawet i 4 razy dziennie. Niektórzy przystopowali, inni kupowali tanie majtki z Biedronki. Bardziej zdesperowani kupowali na rynku wątpliwej jakości majtki z przemytu, bądź tkaniny na metry i szyli sobie sami. Normalny człowiek idzie na imprezę, ale nie może się bawić, bo czuje gówno. Banda patusów zamiast kulturalnie wyjść, obsrać się na balkon, bezceremonialnie rozpakowała sześciopak slipków przy stoliku i zaczęła srać tak, że ledwo można oddychać. Po imprezie wracasz do domu i całe włosy i ubranie śmierdzą gównem. Potem słyszy się, że ktoś obiecuje w nowym roku rzucić obsrywanie gaci, ale już po kilku dniach do tego wraca, bo nałóg jest zbyt silny. A wystarczyło powiedzieć Darkowi nie. Tak byś miał i pieniądze, i zdrowie, i czyste majtki.